I witam was w piątym odcinku Sąsiadów z piekła rodem. Ja jestem Paxon i zapraszam do oglądania. A w tym odcinku <laughs> odcinek pod tytułem Strzał w okienko. Sąsiad jest zagorzałym fanem piłki nożnej, gdzie znosi jedynie, gdy dziecko z podwórka trafia piłką w jego okno kuchenne. A przecież dzień zaplanował się tak pięknie. Sąsiad siedział przy pianinie, od czasu do czasu rozkoszując się słodkim zapachem kwiatów. Ta sielanka trwałaby zapewne nadal, gdyby nie wszędobylski Woody. To zaczynamy. Fajna muzyczka. Sąsiedzi z piekła rodem w odcinku Strzał w okienko. Let's go. Dobra, więc przeszukujemy torbę, komodę i do łazienki. Widać, jak sąsiedzi kopnęli piłką w okno. Mydło. Apteczka, nic nie ma. Papier do toalety. Mydło z kiblem. Teraz musimy przeczekać. Sąsiad idzie do pianina. A my szybko do góry. I przeszukujemy łazienkę. Ej, kuchnię. Szybko na dół, szybko, szybko. Dobra, zdążyliśmy. Wracamy do salonu. I bierzemy telefon, aby odwrócić uwagę sąsiada. Tu można już? Nie, jeszcze nie. Idziemy. Jajko z mikrofalówką. Teraz chwila poczekania. Teraz trzeba się wykazać refleksem, żeby odwrócić uwagę sąsiada. Dobrze. Dobrze jest. Poszedł sąsiad na dół. Teraz zmieniamy mu nuty. No i pierwszy numer gotowy. A niech będzie tak.
Dobrze. Teraz łączymy ser z roślinką oraz flamaster z obrazem. I możemy się bezpiecznie schować w szafie i oglądając wygłupy sąsiada. A teraz wszystkie kawały będą po kolei, więc wątpię, żeby sota była, ale dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem procent powinno być. Drugie załamanie nerwowe. Teraz będzie prawdziwa bomba w kiblu. Przepraszam, w łazience. Czwarte załamanie nerwowe. Piąte. Teraz lekcja gry na pianinie. Szybciej, szybciej. No, come on, come on. Come on. I szóste załamanie nerwowe. No, dziewięćdziesiąt siedem procent, tak jak myślałem. Więc dziękuję wam za oglądanie piątego odcinka serii Sąsiadów z piekła rodem. Ja jestem Paxon, jeśli, po-, jeśli się podobało, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. To na razie.